Co dziś robimy?
Dzisiaj robimy cardio. Cieszysz się?
Bardzo, bardzo.
Wiedziałam.
Kocham cardio, kocham, wiesz o tym.
Wiem.
Rozgrzewka?
Rozgrzewka. Szybko, za chwilę się zmęczymy.
Tak, dokładnie. Już zróbmy to w cholerę, idźmy do domu, bo już naprawdę.
Podnieśmy ci tętno, spalmy tkankę tłuszczową.
Jezu, jak ja nienawidzę cardio treningów maksymalnie, bo cardio to jest taki trening, który wymaga bardzo dużego takiego zaangażowania tlenowego, a ja mam w ogóle słabą kondycję od zawsze, nie wiem dlaczego, mimo że zawsze dużo trenowałam, ale ja się dosyć szybko męczę i niestety ostatnio to już w ogóle nienawidzę cardio.
Jak się czujesz dzisiaj w ogóle?
Dobrze.
Jak tam, Henio?
No, cudownie, wiesz, on jest kochany. Nie zagaduj mnie już, zróbmy ten trening.
Oh! <laughs> Chcę odwrócić twoją uwagę.
<laughs> Właśnie widzę, że to...
Trening cardio poprawia naszą kondycję, dotlenia nasz organizm. Jesteśmy w stanie się wyżyć oraz poprawia naszą jakość snu. Taki rodzaj treningu pozwala nam pozbyć się zbędnych kilogramów, sięga do zasobów tłuszczu, ale musimy połączyć go z treningiem siłowym. Dobra, i robimy tak, Małgosia. Przysiad, góra, pół przysiad, do boku. Znowu przysiad, góra, pół przysiad.
Przysiad.
Góra, pół przysiad, bok, bok.
Góra, hop, hop, przysiad, góra, hop, okej.
Przysiad, góra, hop. O właśnie.
No dobra, to róbmy.
Bok, bok, przysiad, góra, bok, bok. Jeszcze raz, przysiad, góra. Robimy plank. Dobra. I trzymamy. Dobra, od początku. Przysiad.
Ja po prostu, bo jak jakaś emerytka się czuję.
Robimy.
Teraz wychodzi mój prawdziwy wiek.
Przysiad, góra, pół przysiad, hop, hop, przysiad, góra. Cardio zaczyna działać, jak podnosimy nasz puls do 80-80% tętna maksymalnego. No, pięknie, plank robimy. Mocno, mocno napinasz brzuch. Jak czujesz, że puszczasz, kończymy. No i wstajemy.
Ja już nie dam rady.
Czujesz przyspieszone tętno?
Tak, ale będę miała zakwasy. Serio.
Chciałaś mocniejsze treningi? Cały czas na początku słyszałam marudzenie. Kiedy w końcu robimy mocne treningi? Proszę. Czujesz, że puszczasz? Kończymy. Pięknie.
Daj ty mi święty spokój.
Jak się czujesz?
Oj, kondycji nie mam w ogóle, w ogóle, w ogóle.
No właśnie. I cardio, musimy to poprawić.
To na razie, do widzenia.
Nie pogadamy? <laughs>